Fakty i mity o kotach. Przygotuj się na zaskoczenie. Fakty, które cię zaskoczą. 1. Koty potrafią spadać z dużych wysokości. Tak, to prawda. Te małe akrobaci często wychodzą z tego bez szwanku. 2. Kotki żyją dłużej niż kocury. Wierzysz? Kotki mają przewagę, jeśli chodzi o długość życia. 3. Koty miauczą tylko do ludzi. Tak, koty nie miauczą do innych kotów, tylko do nas. 4. Koty są mistrzami w pielęgnacji. Spędzają godzinę dziennie na czyszczeniu swojej sierści. Prawdziwi perfekcjoniści. Mity, które rozwalamy. 1. Koty nienawidzą wody? Błąd. Niektóre koty uwielbiają wodne zabawy. 2. Koty zawsze spadają na cztery łapy? To nie magia. Nawet koty czasem lądują nie tak, jak chcą. 3. Koty są całkowicie niezależne i nie potrzebują miłości? Prawda jest taka, że koty uwielbiają być rozpieszczane. 4. Koty jedzą tylko mięso? Okej, to mit. Zjadają też inne rzeczy, jak warzywa czy zioła.